Kamikadze, tak mówili kamikadze. Nie było.
Dzień dobry wszystkim, mamy dzisiaj sobotę, dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i no tutaj zostałem zaczepiony przez widza y, Wiesława o to, że y, Szczerbaty Stalker z Legionowa nagrał coś tam na mnie. No, Szczerbaty Stalker z Legionowa nagrywa fi- filmiki na mnie ze trzy razy w tygodniu albo te cztery razy w tygodniu, więc ja tego nie oglądam, no ale na prośbę Wiesława, którego tutaj serdecznie, można powiedzieć, polubiłem i obiecałem mu nawet, że wrzucę debatę ze szwajcarską ciotką, pewnie ją wrzucę jutro albo pojutrze, ale dzisiaj nie mam czasu, bo jest dobre walki bokserskie i muszę się y, zrelaksować, oglądając zaraz boksik, więc odpowiem tylko szybko, bo tutaj y, widz Wiesław mówi, żebym ustosunkował się na jakieś zarzuty tego szczerbatego stalkera z Legionowa, nie? No i tu najpierw włączyłem film, że Szczerbaty znalazł tą żonę moją podobno, nie? Najpierw debatowali z tym drugim debilem, czy żona jest botem, czy nie, a teraz znalazł jednak moją żonę i tam puścił im jakiegoś fejka. No widziałem jakieś rozczarowanie. Dobrze by było, jakby Szczerbaty Stalker znalazł drogę do dentysty przede wszystkim. To od tego trzeba by zacząć. Bo on tam jeszcze coś też o, o jakieś inte, interesy, że on nie może robić. To zrób ty interes przy głupie z dentystą przede wszystkim na sam początek. Bo na razie to czarno widzę jakiekolwiek interesy, nie? Chociaż, chociaż, bo tutaj mi kazał to, czy powiedział, żebym ustosunkował się Wiesław, ja to włączyłem, to kurna mało nie zżygałem, jest sobota rano, morda napuchnięta tego żula w ogóle, te krzywe zęby, ten, ja, to w ogóle dramat, nie? To jest y, poranek sobotni, kurwa, z Quasimodo. Wiesław coś w tym nie wpakował, nie? To w ogóle mi się skojarzyło, sobie przypomniałem, że kilka dni temu oglądałem drogówkę i tam kurna Rempalski grał epizodową y, rolę, proszę zobaczyć, nie?
Тридцать в руку, пятьдесят в рот, сто в пизду.
Może dlatego nie ma zębów, bo to wygodniej nawet przy trasie z tirowcami bez zębów dealować w ten sposób. Ale dobra. Stalker Legionowski, nie? Bo to jest w ogóle jeszcze ten film jest do konfidenta z Kanady. Ja się w ogóle nie powinienem do tego ustosunkowywać, bo ja nie, to nie do mnie jest, bo ja nie jestem konfidentem, no ale już dobra, nie będę Wiesławowi tutaj zależy, to ja odpowiem, nie? Oczywiście, no, na co w ogóle, drogi Wiesławie, tutaj patrzeć na tego yy, przygłupa z Legionowa? Czy to pomyśleć w ogóle, że ten gość jest przewodniczącym, proszę zobaczyć tutaj, przewodniczącym Komisji, Państwowej Komisji Wyborczej w Legionowie. To jest upadek państwa polskiego, że w ogóle <laughs> takie coś, co powinno na bez kitu przy trasie stać gdzieś, w ogóle jest jakimś y, tym y, jakieś funkcje sprawuje, nie? Ciekawe, wiceprzewodniczącym jest Błażewicz. Ja znam Błażewicza z Legionowa, się skontaktować, czy to ten w ogóle, bo jak ten, to tylko znam Krzysztofa Błażewicza, ale dobra, nieważne. Nieważne. Problem polega na tym, że no tutaj, no co ja mam się ustosunkowywać do filmu Kłamcy, nie? To jest kłamca i to jest gość, który robi wszystko dla wyświetleń. Każda rzecz, nawet każdy, praktycznie każdy zarzut, który kieruje w moją stronę, jest wymyślony, nie? Nie jestem konfidentem, nie jestem damskim bokserem, nie ma na to cienia dowodów, po prostu nawet tak jak już y, jeden tutaj, no gdzie jeden? Nawet ze trzech ludzi, którzy się prawem do mnie zajmują, mówią normalnie, piszą do mnie, pozwij go, pozgrywa, oni nawet pozgrywali te filmy, mówią, pozwij tego debila, niech płaci na Ukrainę właśnie zrobimy, na jakieś dzieci na Ukrainę, żeby zapłacił ze trzydzieści tysięcy, to by się nauczył, nie? Bo to jest, zwycięstwa w sądzie są pewne za nazwanie damski bokser i wstawienie mojego zdjęcia w publiczny eter, no bez cienia dowodów nie, nie ma w ogóle takiej szansy, żeby taką sprawę wygrać, nie? Nazywanie konfidentem, ogólnie to za to po, powinien po ryju dostać, ale no nie ma chętnych, żeby się zbliżyć, bo to po prostu odór człowieka może ubić, więc no nie jest lekko. Tak czy inaczej, no co ja się tu mam ustosunkowywać? No to jest jakieś dwuminutowe wypociny Quasimodo z Legionowa. Od razu jak o tym mówię nawet. Pójdę wyżygać chyba. No są oczywiście jak zawsze kłamstwem. No co może Quasimodo? Tak samo jak znalazł moją żonę, tak samo jak jestem konfidentem, tak samo jak jestem damskim bokserem, no tak samo to jest kolejne kłamstwo. To po prostu człowiek, który kręci tymi widzami swoimi, tam wrzuca jakieś tytuły, żeby oglądali i oni oglądają, znalazłem żonę i tam będzie miał kilkaset wyświetleń i, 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 i Quasimodo kłamca się cieszy, nie? To, to jest po prostu takie ko- kopanie, kopanie się z debilem. Debila możesz kopać, a no, no, no jest debilem, no jego to, jego to cieszy, bawi, on ma, to jest jego całe życie, nie? Tak naprawdę. Czy to ten człowiek nie ma, nie ma żadnego innego życia, nie ma znajomych, nie ma kolegów, to nawiązuje znajomości z każdym internetowe, yy, kto o nim powie jedno słowo dobre, albo mają wspólny problem, co zaraz wam zresztą pokażę, to jest w ogóle yy, zabawne dość. Więc nasz... Ach, to morda. Nasz Quasimodo mówi tutaj, że ja mówiłem, że należy Ukrainę wspierać za darmo. Tak jak mówię, to jest debil. Nie? No, jak mamy debila, to, to debil nie rozumie nic. Ja nigdy nie powiedziałem, że trzeba Ukrainę wspierać za darmo, tylko mówiłem w każdym filmie debilu, że z Ukrainy należy zrobić to Polska powinna zrobić, co Niemcy zrobiły z Polską. Przejąć Ukrainę ekonomicznie. Niemcy jak Polskę przejmowały ekonomicznie, to nie mówiły, teraz będziecie się rozliczać za wypędzonych, macie nie pierdolić nic o okupacji, macie to nie... W ogóle nie sięgały do polityki historycznej, w ogóle nie sięgały do głupot, tylko wręcz tu inwestowali, mówi nam pomagają, pomagają nam wstąpić do Unii, wszystko nam pomagali robić. Nawet prasa prawicowa niemiecka składająca się z debili takich jak ty mówiła, że to za dużo Niemcy robią, za dużo wydają. No tylko im się to opłacało, bo kraj przejęli. Nie ma tutaj gdzie kupić kurna ziemniaków, jak nie u Niemca. Wszystko jest pod wpływem Niemiec. I to mówiłem, durniu, żeby z uśmiechem na ustach Ukrainę przejąć, tak jak Niemcy przejęły Polskę. Ekonomicznie i nie tylko zresztą. No ale jak jest ktoś debilem i będzie tak, przychodzisz takiego, takiego cymbała z Legionowa i ty chcesz, chcesz na dentystę, czy Ukraińcy mają przeprosić za Wołyń? Za Wołyń! Nie chcę, no nie. W życiu nie wezmę na dentystę, dopóki nie przeproszą za Wołyń. No ale no masz, wiesz, wygląda jak człowiek, pchasz się do mediów, pokazujesz tą swoją brudną, zapyziałą japę, odegrałeś ten w paszczu pięćdziesiąt, ten masz jedną tą rolę odegraną w drogówce, ale no mógłbyś więcej błyszczeć w telewizji, albo ci zęby zrobili, mordę masz jak kurna taka brudna piłka do koszykówki w ogóle, to okrągły, napuchnięty chyba od gorzały albo nie wiem od czego ryj. I masz szansę, masz szansę naprawić swój wizerunek, nie? Masz szansę, żeby tutaj ci wstawimy zęby, masz. Nie? Muszą przeprosić za Wołyń, bo to Ukrainiec, przypuśćmy, mu dawałby na te zęby. Nie, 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 nie pójdę, nie? I to tak działa wśród tej całej prawicy y, polskiej zjebanej. Tak jakby w ogóle ogólnie te interesy, to jak ja słuchałem ich tych opowieści, te interesy z Ukrainą, co oni chcieli robić, to jedyne, co ich interesowało, to że przeprosili za Wołyń i dokonali ekshumacji. Jakby pojechał Trump z listą życzeń od krajów teraz, przypuśćmy do Zełenskiego i mówi, słuchajcie, my za pomoc chcemy metale ziem rzadkich. Tam ci chcą to, ci, ci chcą to, a Polska chce tylko, żebyście ich przeprosili za Wołyń i pozwolili <laughs> zrobić ekshumację. Nic Polska więcej nie chce. Nie? To są właśnie nasza ruska prawica, tak zwana. Więc tutaj mi y, y, Quasimodo zarzuca, że ja y, oskarżam takich ludzi jak on o to, że są ruskimi onucami, a Trumpa nie. No Trumpa nie widziałem w namiocie pod ruską ambasadą, jak na razie. Trumpa nie widziałem z takimi ludźmi jak Panasiuk na zdjęciach. Trumpa nie widziałem y, w brudnych butach z tablicami tam o nic o nas, bez nas, ręce precz od Rosji i tak dalej. Trump jest Amerykaninem przede wszystkim i załatwia sprawy ważne dla Ameryki, a nie dla Rosji, Ukrainy czy Polski. A ruska onuca taka jak ty, ty nawet fakt, no w twoim przypadku to ja, to takie ruska onuca, ty to jesteś po prostu tam, gdzie zapłacą, tam, gdzie wiatr zawieje, tam, gdzie się ktoś w danym momencie przymili, to człowiek taki zakompleksiony, człowiek, można powiedzieć, nie mający żadnego życia pobiegnie tam natychmiast, żeby się coś działo, a może będą wyświetlenia, a może coś w końcu zarobię, a może coś z tego będzie, a może będzie jakiś skandalik, a może coś się wydarzy. To jest całe twoje życie, ale no skoncentruję się, no kurwa, no gość trzymał z jakimiś Sendeckimi, trzymał z Olszańskimi, trzymał z całą ekipą ruskich onut, wszystkich popierał, tylko oni go wszyscy, to prawda, za odór, który został, nawet go z tej ruskiej budy wyrzucili na kopach też. Zewsząd go wyrzucają po prostu, bo to po prostu najprawdopodobniej od tego człowieka to jest to, jeżeli w ogóle ja miałem kilka rozmów z ludźmi, którzy spotkali tego przygłupa osobiście, to każdy mówi jedno, człowieku, odór z pyska, obrzydliwe w ogóle widowisko wizualne, czyli te zęby, ta morda napuchnięta, mówi to żygać się chce, no i smród, smród. I to nawet mówi ta dziewczyna, ten, ten, to, co to o Fistaszku opowiadała, nie? Że to samo, że smród i jakieś, no, dziwne w ogóle zachowania, przebieranie się za kobietę i, i tyle, nie? To nie jest, to nie jest wymyślone. To, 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 to przecież nawet mi napisał kolega z Polski. Mówi, człowieku, to jest śmierdzą, śmierdzący żul w ogóle bezzębny i zasadniczo to, to w to żeś się wpakował, nie? Znaczy dokładnie to mnie wpakowała ta szwajcarska ciota w to, ale to inna bajka. Odpowiadam ci przygłupie, nigdy nie mówiłem, że należy Ukrainie pomagać za darmo. Mówiłem, że trzeba. <laughs> Nawet mówiłem, ma, mamy ukraińskie dzieci w szkołach polskich, więc co należy z nimi zrobić? Należy je spolonizować, ponieważ ja nie wierzę w jakiś kult urodzenia, tam, że ktoś się urodził, to jest zły z tego, że się urodził. Ja wierzę w to, że ludzi można wytresować i y, można ich, co zresztą widać dos- doskonale na przykładzie naszego legionowskiego Quasimodo, y, sam tresuje de facto, y, czyli y, no tak jak mówię, tam gdzie ktoś mu dobre słowo powie, tam biegnie od razu, nie? Ja mówiłem, że mamy ukraińskie dzieci w szkołach, należy je nauczyć historii i należy je spolonizować. Mówiłem, że Ukrainę trzeba przejąć ekonomicznie jak Niemcy, czyli z uśmiechem na ustach pomagać, a jednocześnie robić swoje. Nie we wrogiej atmosferze, tylko w przyjaznej atmosferze, tak jak to robią Anglosasi, jak to ten doktor Przybyłko mówi, handewesy, z uśmiechem na ustach się taki kraj przejmuje. Gdzie Polska była w lepszej sytuacji ekonomicznej i tak dalej. Mamy milion ludzi z Ukrainy do roboty. Mówiłem, że ci ludzie są lepsi do roboty niż ludzie, którzy ich zastąpią, jak oni stąd wyjadą, czyli y, potencjalni inżynierowie. Sto razy lepsi moim zdaniem. I to jest wszystko, o co mi chodziło z Ukrainą. Nie? No i czwarta sprawa, no Ukraina zrobiła bardzo dobrą robotę, bardzo mocno osłabiając Rosję i pierwszy raz w historii Polski de facto wojna jakakolwiek w tym regionie Europy nie toczyła się rękami Polaków i nie toczyła się w Polsce, tylko toczyła się na Ukrainie i Polska, można powiedzieć, nie wzięła udziału w wojnie bezpośrednio, tylko daliśmy sprzęt, żeby Ukraińcy ukraińskimi rękami lali się tym sprzętem, starymi czołgami sprzed trzydziestu lat, które by tak, by nie było tej wojny, to by tak skończyły prędzej czy później na złomie i tak. Po prostu ukraińskimi rękami zostały te czołgi wykorzystane do odpalenia ruskich, a każdy martwy Rusek to jest plus. I to wszystko. Dla Polaka. Niekoniecznie dla Amerykanina, niekoniecznie dla Niemca, mówię Polaka, dla, ze względu na historię i za wszystko. No ale co może zrozumieć Tuman? Nic. Tuman będzie, który żyje z kłamstwa i żyje ze skandalików i żyje z takiego bezproduktywnego pierdolenia o niczym. Właśnie będzie nagrywał filmiki, że znalazł moją żonę i będzie puszczał jakąś, jakąś babę tam wrzeszczącą. To jest gość, który sam zakłada konta i udaje, że ma dziewczyny i sam z sobą koresponduje, udając, że rozmawia z dziewczyną i dlatego dla niego taka rzeczywistość, że ktoś przez dwanaście lat mógłby udawać, <laughs> że ma żonę, jest dla niego to możliwe w ogóle, bo jest po prostu zjebem, nie? Zresztą on akurat no też on ocenia świat według siebie. On wie, że dziewczyny od niego uciekają, wie, czym dysponuje w spodniach, że jest to fistach. Nie ma nawet na wstawienie zębów, a co dopiero na jakieś, mógłby pojechać do Turcji, to może powiększyli sprzęt, ale no też nie da rady. Nie ma ani na dentysty, ani na powiększanie czegokolwiek i tak dalej. Menda to jest tego typu, że ja wam puszczę w ogóle coś, to jest, że ten człowiek w ogóle ma czelność zadawać mi takie pytanie, jak to się ma teraz do Trumpa? No, <laughs> że jak Trump mówi, że handlować, nie dość, że nic nie zrozumiał, to to jest rura przecież tego typu, że gość potrafi odbyć na przykład tak jak tutaj, ja wam puszczę to, z tym cieciem szwajcarskim taką oto rozmowę odbyli na swoim kanale, nie? O jakimś tam Wojtku, którego nazywają Pawianem z Normandii, nie? Jadą po nim i jeszcze mówią, że ja jestem do tego Wojtka podobny, że ja jestem tamten Wojtek, że jest ruską onucą prawdziwą, to mówi sam tutaj nasz Quasimodo Talker z Legionowa, sam to mówi, że to jest prawdziwa ruska onuca, po czym pokażę wam, jak się skończyła ta historia. Proszę posłuchać, co oni tu o mnie opowiadają, te dwa przygłupy. Nie będę puszczał obrazu, bo zaraz zgłosi film, bo to jest jeszcze, to jest właśnie, to jest kopanie się, to jest tak bezczelny śmieć, który mówi, że ja jestem konfidentem i zgłasza każdy mój film, to już pokazywałem bany, które z jego tytułu y, dostałem. To jest w ogóle niewiarygodna osoba, naprawdę to jest przewodniczący Komisji Wyborczej <laughs> w Legionowie. Korepetytor. Uwaga, jedziemy. Zobaczcie, co, co dwaj. Szwajc, szwajcarska ciotka Elkowska i legionowski stalker ze swoim przydupasem obecnie szwajcarskim, z którym też byli poblokowani zresztą. No jak to się ma teraz, teraz są w zgodzie, no? Jak to się ma? Przedtem nazywali stalker ten, yy, szwajcarska ciota nazywała Rempalskiego ruską onucą i mówił, że oram go w argumentach w stu procentach. A teraz proszę bardzo, jaka rozmówka na mój temat. I zaraz wam pokażę, jak to się skończyło.
Znaczy słuchaj, to w tym momencie już tutaj y, Ham nazwie cię ruską onucą, powie, że jesteś jak, wiesz, nie powie, że jesteś jak pan Pawian, y, bo to trochę,
Pan Pawian, czyli jakiś tam y, ruska onuca, czyli jakiś gość, y, Wojciuś jakiś z Normandii, nie? To, to jest pan Pawian według Rempalskiego i to jest, za chwilę usłyszymy, że to jest prawdziwa ruska onuca. Uwaga.
A on w ogóle wie, co to...
ale wiesz, tak
Ci panowie się znają?
niestety nie wiedzą,
Bo,
O,
bo wiedzą, bo
bo, widzisz,
o, i Kastrati się włączył do rozmowy. Jak słyszę, jak słyszę głos tego Kastratiego, to, to od razu kurwica telepie, za przeproszeniem, to będę musiał odejść od komputera.
on atakuje mnie, zamiast zaatakować prawdziwe ruskie
to chyba była twoja konkluzja, że...
No.
onuce, bo Pawian jest prawdziwą ruską onucą i takiej konfident nie ruszy.
No tak.
Słyszycie? Słyszycie, co powiedział? Pawian jest prawdziwą ruską onucą, czyli ten Wojciech z Normandii jest prawdziwą ruską onucą i ja niby takiej ruskiej onucy prawdziwej nie ruszę. No ale ty ruszysz. Jeszcze za chwilę tym będzie, proszę ciebie, tym jednym zębem mu dupę czyścił.
Wiesz co, właśnie ten facet y, z Normandii to jest dość podobny model, co ten, ten y, Sławek z Kanady.
O, to pan. No, podobny model do mnie.
Obaj y, na emigracji, bez kolegów.
Na, emigr- na emigracji obaj. Mówi debil szwajcarski, który jest sam na emigracji, nie? Bez kolegów. On... <laughs> Ja nie mam. To w ogóle niewiarygodne jest, no. Ojejku.
Gdzieś tam żona się krząta, wiesz, ta, wiesz,
Żo- żona się krząta. To lepiej, lepiej jak się Renia Grabowska sprząta, jak w przypadku dwóch tych debili. Tych dwóch debili to łączy, że są obaj, obaj singlami, obaj koniobijcami i obaj zakompleksionymi frustratami. I ten jeszcze ma, jeden ma jeden czarny ząb na przedzie, znaczy w sumie pewnie dwa. Jeden, żeby go bolał, a drugi do otwierania piwa, a ten ma yy, ten, Farinelli. No.
w pokoju, y, czy tam w kuchni. Y, I obaj panowie budują
Tu jeszcze mówią, że żona się w ogóle kręci w pokoju, w pokoju czy w kuchni, nie? A w następnym filmie debatują, czy ja w ogóle mam żonę i idiota Rempalski twierdzi, że yy, ten, że to bot jest w ogóle komputerowy. No.
tutaj ego w internecie, tak? Wiesz, a oni są tutaj władni w tym internecie, wiesz, szefowie, tak?
Jak oni wszystkich pobiją zaraz.
Tak.
No oczywiście, no dokładnie to, no. Ten straszy, że wiesz, przyjedzie, pobije tego Olszańskiego, straszy go od dwóch lat, ale kończy się tylko na, na straszeniu. Z kolei tutaj <laughs> ten Sławek też, ja bym w mordę mu dał, wiesz, też straszy, z, z tym, że ciebie.
Nie, nie dałbym w mordę, bo to się strach dotykać. Kopa, kopa zasadzić yy, jedynie. Ten, bym się w sądzie bronił, że mi się pomyliło, że to piłka do koszykówki, tylko brudna taka i dlatego ją odkopnąłem, a to, a to była twoja głowa, to bym się tak bronił w sądzie jedynie. O dawaniu yy, normalnie ręką dotknąć, to musiał kurna się poddać izolacji, sterylizacji i, i samodestrukcji praktycznie.
No, pa, nie tylko, nie tylko straszy pobiciem, ale też chciał jakiegoś kiziora wynająć, żeby, wiesz, cię załatwił. Dlatego ja do mnie, do mnie
Jak, jakbym chciał załatwić Kiziora, <laughs> żeby go załatwił, to bym załatwił. No w ogóle co to za zjeby są, Boże.
dotarły te informacje, dlatego cię kilka razy zapytałem. No nie byłeś szczęśliwy, ale ja chciałem się dowiedzieć, czy rzeczywiście była taka sytuacja, że wy...
Trze- Trzeba go było przytulić i, i mu ten y, buziaczka dać, albo ząbka rozmasować, nie?
wy...
W ogóle, no, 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 no dwa debile. Jeden, jeden ćwierć mózg z połową, z połową zęba, a drugi y, zakłamany kastrat, który praktycznie co nie powie, to jest kłamstwo. No niewiarygodne, nie? No ale dobra, no ja, no, ja jestem taki sam jak Pawian z Normandii, proszę sobie posłuchać, nie?
No ale nie. <laughs> No cóż. No ale on, kurczę, widzisz, no ma takiego, ma tego typu pomysły, no trochę i to dorosły facet i jeszcze, wiesz, gada tyle o, o chrześcijaństwie i tak dalej, tak?
Znaczy powiem ci...
Nie, ostatnio uprzedził, że proszę mnie tam nie mieszać za bardzo, ja nie jestem aż takim chrześcijaninem, tyle co tam według niego kult maryjny pozwalczam, to za to może dostanę
Nie, nie wiem, po co ja to puszczam, no bo myślałem, że tu będzie więcej o Pawianie z Normandii, no oczywiście, no, no kłamstwa, ja nigdy nie powiedziałem, że nie jestem za bardzo chrześcijaninem, no tak jak mówię, no to jest dwu, dwóch idiotów, no ale... Ale no tutaj ja jestem podobno taki sam jak prawdziwa ruska onuca Pawian z Normandii, o czym mówi Rempalski, omawiając mnie tutaj, nie? Porównują mnie do jakiegoś gościa z Normandii, w ogóle nie wiem, kto to jest, ale no porównują mnie do niego.
nagrodę w niebie, ale tak poza tym to, to jaki tam ze mnie chrześcijanin w sumie, tak?
Nie.
No cóż, no, taki to światopogląd yy, prezentuje ten pan, no.
Znaczy wiesz co, ja
Ale to też nie ma mu co, za, za dużo czasu co poświęcać, bo widzisz, on, mam wrażenie, że on się troszeczkę karmi tym, tak? Yy, widzisz, no, nagrał trzy czy cztery filmy teraz takie po, po pięćdziesiąt minut, gdzie tam ciśnie, wymyśla historię.
Byś się nie zesrał.
Yy,
No to tu mieliśmy wstawkę Wojtkiem jakimś z Normandii, że ja jestem taki sam jak Wojtek z Normandii, że jestem to prawdziwa ruska onuca, że ty w ogóle jesteśmy identyczni, że to bydle, kanalia i tak dalej. No nie minęły. Nie minął od tego wydarzenia miesiąc nawet, kiedy, proszę bardzo, kanał y, Quasimodo, Quasimodo z Legionowa, y, stalker, y, stalkerek, proszę bardzo.
Wojciecha Jankowskiego pierwszy raz u mnie na kanale, bardzo miło mi cię słyszeć.
Wit- Witam Wojtusia z Normandii, pierwszy raz u mnie na kanale, bardzo miło mi Cię słyszeć. I od tego momentu gość, który podobno jest taki sam jak ja, który jest prawdziwą ruską onucą, co mówił sam ten Zapchleniusz Legionowski, teraz nagle jest wielkim tutaj bohaterem tego kanału. No i to jest coś niewiarygodnego, że w ogóle ludzie słuchają takiego zjeba jak, taki, jak, jak taka, można powiedzieć, Pałac Legionowa, nie? Przecież to jest gość, w ogóle nie ma znaczenia, co on gada, tam się nic nie trzyma kupy. To jest gość, który poleci za każdym, kto mu albo zapłaci, albo nie wiem co, albo go mu powie. Najprawdopodobniej chodzi o kompleksy, o to, że to jest człowiek tak zakompleksiony, że jakiś teraz tam mają wspólny problem przeciwko tej, tej yy, Koroblewskiej, no to teraz są wielkimi przyjaciółmi, yy, liżą se dupy i, i jest elegancko, nie? Jest o, cała seria, jak ktoś wejdzie na kanał, kanał Stalkera Legionowskiego, to jest cała seria filmów Fistaszek kontra jakiś Wojtek z Normandii, którego nazywał pawianem, prawdziwą ruską onucą, który miał tam niby wszystko wpierdolić wszystkim i tak dalej, nie? I ja byłem taki sam, podobny jak ten Wojtek z Normandii. Tak jak powiedziałem, jak ja bym odegrał teatr i się dogadał z tym Rempalskim, to byśmy z Rempalskim y, mogli nagrywać filmy na tego ciecia z kolei ze Szwajcarii. Oczywiście ja się nie dogadam, no bo ja mnie nie interesuje zadawanie się y, z przygłupami, ale <laughs> i no tak to wygląda. Więc no, w ogóle też jest taka sytuacja, gadałem, na razie się nie odzywa Adam Lis, kasuje filmy, które tam były, ale Adamie Lisie, jeśli to mnie słyszysz, jesteś rasowym buchajem z sekty. Czym ja ci wszystko wybaczam. Jedź do Legionowa i pokryj, pokryj naszego Quasimodo. Daj mu wieczór życia. sto czterdzieści cztery kilo jakby przygniotło Quasimodo gdzieś do tego, do podłogi, to bym miał życie jak w Madrycie. Buchaj kontra Stalker. On jest niegroźny, wiesz, bo to tam on ma fistaszka, to tam nie ten. Jak się podnieci, to mu cała krew tam odpływa w ogóle, to wtedy, wtedy, wtedy jest yy, głupszy od tego. Głupszy nawet od tego szwajcarskiego przygłupa. Więc no, nie ma co tu komentować. No tak jak powiedziałem, no ja w życiu nic takiego nie mówiłem. Jak ktoś nie rozumie, to nie zrozumie, ale no, tak wygląda ją. Ten cały, cały Stalker Legionowski jest, można powiedzieć, takim dobrym dość wykładnikiem, takim dobrym odpowiednikiem tej pseudopolskiej prawicy. W dużej mierze cała polska ta prawica składa się właśnie z tego typu oszołomów, zakompleksionych ludzi, kłamców, którzy dla skandaliku, dla czegokolwiek zrobią wiele, nawet z gośćmi, których wyzywali, nienawidzili, będą teraz dupy lizać. Gościa, którego do mnie porównywali, teraz jest serdecznie witany na kanale co drugi dzień, czy co trzeci, no co, co chwila jest filmik teraz z nim, nawet widać, nie chcę się tego wstawiać wam screenów, ale każdy se może wziąć. To jest jakiś kanał, się nazywa Półgłówek Rempalski komentuje, teraz ma taki kanał, tak se nazwał. Powinno być ćwie, ćwierć mózg z połówką zęba raczej, ale to, to nieważne. Tyle, Wiesiu, na dzisiaj. Jutro albo pojutrze dostaniesz jeszcze obiecaną tą pierwszą część debaty, bo tak jak mówię, potem yy, druga część debaty to już była prywatna rozmowa i prywatne lżenie i tego upubliczniać się nie zgadzam, ale pierwszą część, którą w sumie, dlaczego nie? Tyle na dzisiaj. Bye.